Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Chciałem zrobić taki odcinek o Dudu. Dawno nie było żadnego filmu o właśnie Andrzeju Dudzie i o tym, co zrobił, jaką odrzucił ustawę związaną z regionalnym językiem, z językiem śląskim. Znalazłem taki artykuł, który się pojawił w Business Insider Polska. No i na podstawie tego artykułu najpierw go przeczytam. Zacznę od tego, ten dzisiejszy film. Ten artykuł nie jest jakiś długi, także myślę, że przeczytam go po prostu w całości. Będziecie widzieli tam wyświetlone też slajdy z tego, co czytam, a link do tego artykułu zostawię pod tym filmem w opisie, także jak ktoś będzie chciał z Was sobie przeczytać, no to po prostu kliknie i wejdzie bezpośrednio tam do tego artykułu. Dobra, jeżeli jesteście zainteresowani, to serdecznie Was zapraszam. Artykuł jest zatytułowany Prezydent zawetował ustawę o języku śląskim. Tak to uzasadnił. Zobaczymy, <laughs> jak uzasadnił. Andrzejek. Prezydent Andrzej Duda zawetował nowelizację ustawy o mniejszościach narodowych i etnicznych, która uznaje język śląski za język regionalny. W uzasadnieniu wskazał, że nie została spełniona przesłanka prawna, a zrobienie wyłomu dla języka śląskiego może wywołać podobne oczekiwania u przedstawicieli innych grup regionalnych. Tak to jest napisane. Ustawa została przyjęta przez Sejm pod koniec kwietnia. W środę dwudziestego dziewiątego maja prezydent Andrzej Duda odmówił podpisania ustawy i przekazał ją Sejmowi do ponownego rozpatrzenia. Jak podała kancelaria prezydenta, Andrzej Duda we wniosku podkreślił, że dążenie do nadania etnolektowi, <laughs> myślałem, że tutaj jedzie auto, do nadania etnolektowi śląskiemu statusu języka regionalnego nie jest zjawiskiem nowym. W ostatnich latach można było bowiem zaobserwować natężenie działań zmierzających do zmiany statusu mowy mieszkańców Górnego Śląska i uznania jej za język regionalny. Prezydent podkreślił, że ocena, czy doszło do powstania określonego języka regionalnego, czy też do wyodrębnienia określonej mniejszości etnicznej, musi przede wszystkim opierać się na badaniu, czy spełnione zostały kryteria określone w ustawie z dnia szóstego stycznia dwa tysiące piątego roku o mniejszościach narodowych i etnicznych oraz o języku regionalnym. Ocena taka powinna być dokonana przez specjalistów zajmujących się badaniem języka, kultury, tradycji, a w szczególności językoznawców. Czytamy na stronie kancelarii.
W ocenie prezydenta samo przekonanie zainteresowanej grupy społecznej, że odróżnia się w sposób istotny od pozostałych obywateli językiem, kulturą lub tradycją, jest tutaj niewystarczające. Prezydent posiłkuje się dostępnymi w sferze publicznej opiniami ekspertów, zwłaszcza językoznawców, wśród których przeważa stanowisko, że gwary śląskie są gwarami języka polskiego, a dialekt śląski, na który się one składają, jest takim samym dialektem języka polskiego, jak na przykład dialekt małopolski, wielkopolski, mazowiecki. Uznał, że nie została spełniana przesłanka prawna wynikająca z artykułu dziewiętnastego ustawy, pierwszy punkt drugi ustawy. Dobra, i tutaj słuchajcie, nie będę czytał tego do końca, jednak tam dalej się powtarzają te jakieś frazesy tak zwane i nie ma sensu po prostu tego czytać w całości. I teraz chciałem się tutaj po prostu przejść i to <laughs> skomentować. Tak mnie zastanawia jedna taka rzecz i tak sobie głośno teraz myślę, no bo jeżeli Sejm przyjął jakąś ustawę, e, zagłosowali za tym i na jakiej podstawie się oni opierali, czterystu sześćdziesięciu posłów. E, jedni na pewno zagłosowali za, jacyś tam przeciw, ktoś się wstrzymał. E, w każdym razie zostało to przegłosowane tak czy inaczej na tak. I oni musieli się opierać przynajmniej na jakichś założeniach prawnych, coś co oni głosują, no to teoretycznie powinno być zgodne z prawem. Oczywiście my mamy na to wiele przykładów, że prawo, jakie oni ustalali w Sejmie, było bezprawiem tak zwanym i było to prawo służące tylko i wyłącznie obcemu kapitałowi, zagranicznemu po prostu kapitałowi, to trzeba powtarzać, czy też właśnie korporacjom. I oni nigdy nie stanowili prawa, które miało być dobre dla ludzi, dla, <laughs> dla nas Polaków. Jak było właśnie z tym językiem regionalnym, jakim jest język śląski? Czy oni zasięgli jakichś opinii ekspertów? No bo tak się lubią podpierać ekspertami, właśnie jakimiś ekspertyzami, jakimiś, no nie wiem, mądrymi głowami, ludźmi, którzy są mądrzejsi od nich, którzy mogą to potwierdzić, czy to jest zgodne z prawem, czy to jest w ogóle właściwe i tak dalej. Nie wiem, czy po prostu w tym wypadku nie musieli tego sprawdzać, nie chcieli tego sprawdzać. Prezydent Andrzej Duda, jak ja popularnie go nazywam, Dudu w skrócie, no to on, on co? On, on to zawetował. On też jest z wykształcenia chyba prawnikiem, z tego co pamiętam. E, może, może on ma jakąś rację też, nie wiem, ciężko jest mi powiedzieć tak do końca, ale tu jest zbyt dużo takich zbieżności. Czemu ja robię też ten film? Bo chcę zwrócić uwagę na jedną istotną rzecz, że właśnie było uchwalane tyle różnych rodzajów przepisów, podatków, podatek od podatku od podatku, jak ja to zawsze zawsze po prostu mówię. I wtedy nie było wetowana jakaś ustawa. Jak były tworzone nowe podatki, nie były wetowane jakieś ustawy. Nie było po prostu to odrzucane przez prezydenta. Jak, i to już nie mówię tylko i wyłącznie o Andrzeju Dudzie. O innych prezydentach też, też mówię. I wszystko było podpisywane. Dlatego też Andrzej Duda ma taki pseudonim Długopis. Po prostu długopis. Z tego się wzięło, że podpisywał wszystko jak leciało. Gdy PiS rządził przez osiem lat kadencji, no to oni co przegłosowali i co chcieli zrobić, po prostu wprowadzić, to Andrzej Duda podpisywał. On trzymał ten długopis w ręku cały czas i był po prostu przygotowany. Nieważne co. Ważne, że trzeba to podpisać, bo to było przegłosowane przez PiS. A teraz nagle zaczynają się wątpliwości. <laughs> Teraz nagle już na przykład ustawa budżetowa była kwestionowana, nie chciał podpisać. Teraz ustawa o językach regionalnych. Teraz zaczyna się Andrzej Duda zastanawiać, czy faktycznie trzeba to podpisywać. I on się zastanawia nie dlatego, czy to jest właściwe, czy niewłaściwe, tylko on się zastanawia dlatego, ponieważ to nie zostało przegłosowane przez PiS, <laughs> tylko przegłosowane przez opozycję. No i na tym po prostu widz polega, na tym rzecz polega. I to jest martwiące w tym wypadku. Mnie to na przykład martwi, bo, no bo to znaczy, że e, to jest pewne decyzje już jakkolwiek, czy one są przegłosowane na naszą korzyść, na korzyść Polaków i tak dalej, to, to Andrzej Duda będzie kwestionował, ponieważ, yy, ponieważ opozycja to robi, ponieważ on nie chce się z nimi zgodzić, ponieważ on chce uprzykrzyć im życie, żeby, a to nie, to tutaj trzeba poprawić jeszcze coś w tym, sprawdzić, czy to są mniejszości etniczne w kwestiach języka śląskiego. Już będzie czepiał się jakichś szczegółów. Gdyby to PiS przegłosował tą ustawę, to nie byłoby żadnego problemu po prostu. Ja to wiem. Ja to wiem, że nie byłoby żadnego problemu. Po prostu sięgnąłby Andrzej Duda po swój wspaniały długopis i by podpisał. Podpisane. Nie ma problemu. Jakie etniczne, jakie mniejszości etniczne? <laughs> Kogo to w ogóle interesuje? Nie zastanawiałby się. <laughs> A teraz przychodzi nagle chwila na refleksję. E, I mnie też przychodzą chwile na refleksję, jak, jak to obserwuję. Stwierdziłem, że jak znalazłem ten artykuł, że po prostu to jest warte omówienia tego w kwestii tego, jak zachowuje się No, powiedzmy prezydent Andrzej Duda. On jest prezydentem, ale robiłem kiedyś filmy, transmisje na żywo i różne, w różnych moich przekazach opowiadałem, udowadniałem, że nie jest legalnie wygrany, wybranym, wygranym, wygranym to może wygrał los na loterii, ale wybranym prezydentem. No i niestety tak jest. No i widzimy teraz tego efekty. Efekty rządzenia prezydentury Andrzeja Dudy. Dudu. Po prostu robi, jak się mu podoba. I teraz tak będzie już z większościami, z większością pewnie jakichś ustaw. Pewnie nie może też wetować wszystkiego, co przyjmie obecny też rząd. Zauważyłem, że pewne, pewne kwestie są, oni są zgodni w pewnych kwestiach. Andrzej Duda jest zgodny w kwestiach międzynarodowych z Donaldem Tuskiem, kwestie, w kwestiach Ukrainy, w kwestiach U S A czy Izraela. Oni się zgadzają i są jednomyślni w tych sprawach, w tych po prostu konfliktach, jakie mamy. I, i tam będzie głosował, jak będzie potrzebna pomoc, to będzie głosował, to będzie podpisywał, że no dobrze, podpisane, nie ma problemu i ten. Ale już jak chodzi o, o wprowadzenie języka śląskiego, no to trzeba sprawdzić, powołać ekspertów, no bo nie wiadomo, czy w takim razie Sejm miał jakichś ekspertów, czy Sejm to zrobił zgodnie z prawem, czy Andrzej Duda odrzuca zgodnie z prawem tą ustawę. E, I teraz nie wiemy, to w jakim kraju my żyjemy. E, na czym polega też ta demokracja? Ludzie się cieszą mm, z tego, że przyszła uśmiechnięta Polska, że przyszła nowa zmiana, że mamy w końcu zmianę, że teraz się będzie już żyło tak lepiej, że teraz już widać tą zmianę, że niektórzy widzą, co się dzieje, że, że oni już rozliczają ten PiS, rozliczają tych złych i tak rozliczyli, <laughs> że Wąsik z Kamińskim byli tydzień w więzieniu i, i wyszli po prostu uśmiechnięci. Wyszli, rozeszło się po kościach, media trochę poujadały, pojojczyły sobie, trochę było zamieszania, a później wszystko przycichło, przycichło nagle. Nie wiem, jaka się pojawiła wiadomość wtedy. Musiała być jakaś wiadomość taka, że przykryła te wiadomości związane z tymi dwoma politykami PiSu. No i co? I po prostu poszło w zapomnienie. Czy wy, jakbyście coś zrobili, to bylibyście w ten sam sposób potraktowani, że wyszlibyście z więzienia po tygodniu czasu? Ludzie chodzą przecież do więzienia za słowa. Ich się ich skazuje za to, co powiedzą. A co dopiero za takie przestępstwa, jak robił Wąsik z Kamińskim. Im zostało to udowodnione, sąd ich skazał, ale oni zostali uniewinnieni. I istnieje takie prawo, że w Polsce opłaca się ukraść coś do ośmiuset złotych. Nie ma po prostu problemu. Wyjdziecie, wchodzicie do, do sklepu, widzicie jakiś, nie wiem co, Niech będzie jakiś garnek fajny, ja lubię gotować. Widzę taki garnek, wchodzę do sklepu, wychodzę z tym garnkiem pod pachą za trzysta złotych, powiedzmy. No i co? A, przecież to jest niska szkodliwość społeczna, to no to trzeba, to, to nie, no to dobra, no to wezmą policję, no co, przesłuchają mnie, no dobra, wziąłeś garnek, oddawaj ten garnek i tyle. I, i nic się nie stało, jak mnie złapią, tak? Ale jakbym już zrobił inny myk, jest wszystko tak hipotetycznie teraz, gdybym spróbował w tym sklepie podmienić etykiety, jak ten garnek kosztuje trzysta złotych, a obok jest w promocji za sto osiemdziesiąt, to podmienię te etykiety. <laughs> Nie kapną się. A tu się kapną po prostu przy kasie. I co się wtedy dzieje? Wtedy jesteście posądzeni o oszustwo. Wtedy już nie działa prawo, że wy chcecie coś ukraść, że to jest poniżej tej kwoty osiemset złotych. Nie. To już działa, wkracza wtedy mm, o oszustwo. Oszustwo. I co się dzieje, jak jesteście posądzeni o oszustwo? Wtedy już idziecie do więzienia. Pięć lat więzienia za to grozi. Za coś takiego. To jest ta sama, to jest ta sama sytuacja, ten sam garnek. Ale jeżeli wy będziecie chcieli oszukać, a nie ukraść, to jesteście gorzej traktowani. <laughs> Jak to jest? Jakiego to jest rodzaju prawo? Jak to w ogóle działa? To jest, to jest jakieś niedowiary, parodia. I wiele ludzi właśnie z różnych powodów, czy z powodów ich nieuczciwości, czy z, po, czy z powodu ich, nie wiem, bezradności życiowej, czy z powodu po prostu jakiegoś, że nie, nie mieli tych pieniędzy w życiu, próbowali tak oszukać w jakichś sklepach. Ja nie twierdzę, że to jest dobre. Oczywiście to są zachowania godne potępienia, ale, ale oni odpowiedzieli za to i mogą, albo też poszli do więzienia za to, za takie oszustwa. Ale już za kradzież to już było lepiej to ukraść. Po prostu tak, tak jest, taki, tak się rządzi prawo, takie jest prawo w Polsce. Do ośmiuset złotych, a jeszcze przecież jakiś czas temu ten limit to on był pięćset złotych. Oni go podnieśli. Zastanówmy się, dlaczego polskojęzyczny rząd podniósł limit, gdzie można coś ukraść do ośmiuset złotych. Dlaczego oni to zrobili? Nikt z tym, <laughs> nie, nie wiem, bo co, bo jest inflacja? <laughs> Jest inflacja, słuchaj, słuchaj, Donaldinho, jest inflacja, co, co, no to co zrobimy? No trzeba podnieść, trzeba podnieść, no bo jak kradną, no to żeby, no już, żeby więcej kradli ci ludzie, no do ośmiuset im podnieśmy, no bo pięćset to już jest tak mało, tak? Mało, to do ośmiuset podniesiemy, to tutaj, to może mniej będzie po prostu ten, mniej będzie po prostu skazanych. No bo też trzeba w więzieniu i ten, To trzeba ich wyżywić, ubrać, a jakieś prace społeczne, a gdzie tam prace społeczne, co my będziemy ich tam gnać do roboty? Oni mają dwie lewe ręce, bo to, to plebs taki, to, to oni się nie znają na robocie. No, to, to podniesiemy do ośmiuset złotych. Będzie takie jak znalazł. Dobra, pod, no, podnosimy, głosujemy. Brrr, przycisk, brrr, przycisk. Kto jest za? Brrr, przycisk. <laughs> Kto się wstrzymał? Może trzech. Kto jest przeciw? Może pięciu. <laughs> No i co? I tak się wprowadza prawo. I tak samo jak to jest z tym prawem właśnie o tych mniejszościach językowych. To powiem za chwilę, bo uciekam, bo jest muzyka. No właśnie, chciałem już to gdzieś podsumować, czyli co? Jak już wchodzi w grę inne prawo, inne, inne rzeczy, które, nie wiem, może są istotne dla tych ludzi, którzy stanowią tą mniejszość. Tak się mówi, że przecież nie można dyskryminować mniejszości. Dlaczego inne mniejszości mają być traktowane poprawnie politycznie, ale już mniejszość ludzi, którzy mieszkają na Śląsku, ma być, nie wiem, traktowana gorzej? Jeżeli oni chcą na przykład wprowadzić ten język jako język urzędowy, jako język oficjalny, żeby był po prostu wpisany. Ja nie uważam to za żaden problem. Jaki to jest problem? Wiadomo, że w Polsce będzie obowiązywał i obowiązuje język polski, ale jeżeli oni będą chcieli, no to się wprowadzi. Jeżeli za tym pójdą inne grupy etniczne, jakieś Kaszuby na przykład, tam też jest tradycja mówienia właśnie w takim po kaszubsku, no to co? No to będą następni, no to się ich wpisze, no i co? <laughs> Jaki jest problem? <laughs> Jaki jest problem? Czy to jest jakiś problem? Czy to jest problem, bo inni będą chcieli? No to, no to będą chcieli. To będziemy to rozważać. To będziemy wtedy, będą wtedy za tym w Sejmie głosować. No i czy to jest takie trudne? Jak już chodzi o wprowadzanie podatków, tak jak mówię, jak już chodzi o wprowadzanie praw dla korporacji, jak już chodzi o wprowadzanie praw dla e, obcego kapitału, to wtedy jak ręką odjął, po prostu yy, ręką odjął, ręką przyklepał, to wtedy po prostu jest, wszyscy są za, długopis wtedy działa, wtedy wszystko się da, wtedy nie ma pytań, wtedy nie trzeba konsultacji prawnych, wtedy nie muszą się wypowiadać eksperci, a nawet jak ten, to oni już się zdążyli wcześniej wypowiedzieć i wiadomo, że wypowiedzieli się w ten sposób, że może tak ma być, bo nie można tego po prostu podważyć. No i tak to jest. Nie uważacie, że coś się nie zgadza? Andrzej Duda? Pytam się. Andrzejku, Dudu, Dudaszu Deju, czy coś się zgadza, czy się nie zgadza? No moim zdaniem słabo się to wszystko zgadza. Ja tego nie widzę wszystkiego. Nie widzę. <laughs> I komentuję to przez to. Uważam, że y, trzeba wspominać, trzeba, trzeba czasem od czasu do czasu robić takie filmy o tych polskojęzycznych politykach, którzy, jak widać, nie są po stronie polskiego interesu narodowego. No nie są. No i trzeba to przypominać, bo ludzie już szybko zapominają. Ulatuje z pamięci. Tak jak uleciało z pamięci, czego dokonywał rząd Platformy Obywatelskiej, jakich przestępstw dokonali przez swoją kadencję rządzenia. Później przyszedł PiS, zaczął dokonywać te przestępstwa. Ludzie mieli dosyć i wybrali z powrotem Platformę Obywatelską. Plus koalicję Uśmiechniętej Polski. I teraz to będzie trwało przez kolejnych osiem lat i później oni się znudzą, ludzie powiedzą, że mają już tego dosyć, no i wezmą i wybiorą może na nowo, na nowo PiS, bo PiS już będzie taki świeży, będą takie świeżaczki, wkroczą znowu do akcji. To teraz nasza kolej. No i to tak się będzie działo? <laughs> Na zawsze? Naprawdę? Nie do wiary jakieś. Nie do wiary. Tyle z mojej strony. Zostawcie jakiś komentarz. Napiszcie, co wy uważacie, czy język śląski powinien być po prostu oficjalnym też językiem, czy nie powinien być. Czy za tym mogą iść też inne języki regionalne, czy też powinny być wpisane jako, jako nasze na, narodowe, nie tylko po prostu jako język polski. Wyraźcie swoje opinie w komentarzach. Tyle z mojej strony. Oprócz tego zachęcam Was do zostawiania łapek w górę, no i oczywiście do subskrypcji tego kanału i widzimy się w następnych filmach. Pozdrawiam, Andrzejku. No i zastanawiam się, jak to z tym długopisem teraz jest, bo wcześniej pracował bez zarzutu, teraz już różnie to bywa, więc może czas zmienić na nowy. <laughs> Do zobaczenia. Pa, pa.